Cześć, witam Was w kolejnym odcinku. Dzisiaj trafia do nas Opel Astra J. Tutaj, tak jak w tytule, jest taki dosyć powszechny problem. Mamy tutaj jarzmo, mamy jarzmo. Popatrzcie się najpierw, zanim Wam pokażę jarzmo, jaki kolor ma tarcza i z obu stron ma taki kolor, czyli to świadczy, że tutaj coś nie pracowało jak należy i coś się grzało. Najczęstszym problemem jest to, że tutaj, gdzie są miejsca styku klocka z jarzmem, one nie pracują wystarczająco, tak po prostu mówiąc, zapiekają się klocki i ten klocek nie pracuje, tylko stoi w jarzmie. I tutaj widać bardzo dobrze, jak ta tarcza jest czerwona, jak się grzała. Tutaj ta struktura tego lakieru, widzicie? Tak wygląda przypalony lakier, ta osłona z tyłu klocka. Widzicie, taka jest charakterystyczna struktura, która świadczy i ta korozja o nadmiernym grzaniu się. I tutaj właściciel właśnie też zgłaszał, że jakieś dziwne dźwięki z tyłu dobiegają, że wydaje mu się, że coś trzyma, że koło jest gorące i to z obu stron. I tutaj faktycznie po demontażu ten klocek stał w tym jarzmie. Teraz musimy bardzo dokładnie wyczyścić te jarzma. Pod tymi blaszkami musimy dokładnie wyczyścić, zamontować nowe blaszki, bo są w zestawie nowe. Wymienić tutaj te smary i wtedy można z powrotem zamontować. Oczywiście sprawdzamy, czy zacisk działa. Tutaj wkręciliśmy swobodnie. Teraz jesteśmy na etapie jego czyszczenia. Zdemontujemy tarczę, wyczyścimy tutaj pod tarczą tą powierzchnię styku tarczy z piastą. Już Wam pokażę jeszcze z drugiej strony. Z drugiej strony jest historia podobna. Popatrzcie, tutaj na to lepiej widać, że klocek nie dotykał równomiernie tarczy, bo tutaj mamy jedno przebarwienie, od tego mamy drugie przebarwienie i też ten kolor tej korozji świadczy, że tutaj coś nie pracowało, tylko cały czas się smażyło. I tutaj też będziemy robić dokładnie to samo, czyścić to wszystko dokładnie. Tutaj klocki też jeszcze, a tutaj ciekawe też, bo na fakturze jest, że wymieniane były w 2021 roku klocki same i tak wyglądają po w zasadzie 2 latach te klocki, tak? Więc tutaj na pewno musiało się coś grzać, a temperatura plus warunki atmosferyczne coś takiego nam tutaj zrobią. I tutaj ewidentnie też widać, że kolor tej korozji świadczy o tym, że tutaj coś nie pracowało i tak zazwyczaj w tych modelach klocek stał w jarzmie. Także my tutaj bierzemy się do czyszczenia. Widzicie, jaki zeszkliwiony cały?
On już nie hamował, tylko się ślizgał po tarczy. My bierzemy się do czyszczenia. Piszcie, czy w waszych Astrach też taki problem występuje, czy nie. Bo my spotkaliśmy się już z wieloma takimi Astrami, gdzie ewidentnie klocki stały w jarzmach. Także w tym odcinku to już wszystko. Dzięki za poświęcony czas i pozdrawiam.